Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Dzisiaj jest niedziela 8 marca, ja się nazywam Robert Richter i zapraszam na krótkie, rynkowe podsumowanie mijającego tygodnia. Miniony tydzień należał raczej do spokojnych, przynajmniej dla europejskich inwestorów. W gronie najważniejszych wydarzeń znalazły się oczywiście opublikowane w piątek amerykańskie payrollsy. Liczba nowych miejsc pracy znacząco przekroczyła prognozy na poziomie 240 tysięcy i wyniosła 295 tysięcy. Jednocześnie stopa bezrobocia obniżyła się do poziomu 5,5%. Wzrost płac w ujęciu rocznym wyniósł 2%, czyli o 0,2 punktu procentowego mniej niż prognozowano, a więc realnie Amerykanie wciąż zarabiają więcej, nawet biorąc pod uwagę inflację bazową. To naturalnie podniosło prawdopodobieństwo podwyżki stóp procentowych w czerwcu i znacząco umocniło dolara w stosunku do euro i pozostałych walut. Dzień wcześniej swoją konferencję miał Europejski Bank Centralny, na której Mario Draghi zdradził szczegóły skupu obligacji. Po pierwsze, QE rozpocznie się w najbliższy poniedziałek, a po drugie, EBC będzie skupowało obligacje o rentowności wyższej niż stopa depozytowa, która wynosi obecnie minus 0,2%. Oznacza to z jednej strony, że rentowności obligacji krajów strefy euro nadal spadać będą w kierunku zera i niżej, ale z drugiej minus 0,2% będzie dla nich dolną granicą. Wśród pozostałych danych zwrócić uwagę należy na inflację w strefie euro. Oczywiście w przypadku Eurolandu wciąż do czynienia mamy z deflacją, ale spadek cen w lutym spowolnił do 0,3%. Kolejny odczyt powinien określić, czy deflacja będzie trwalsza, czy nie, ale biorąc pod uwagę niską cenę ropy, sądzić możemy, że ceny wciąż będą spadać. Europejskie indeksy nie zmieniły znacząco swojej wartości w tym tygodniu. W jego pierwszej połowie wszystkie parkiety traciły po to, żeby w drugiej te spadki odrobić. Wyjątkiem była bardzo zmienna giełda w Atenach, której główny indeks stracił ponad 3%. W Stanach Zjednoczonych zobaczyliśmy za to drugi tydzień wyprzedaży. Tym razem spadki nieco przybrały na sile, z kolei Azja podzieliła się na giełdy rosnące, m.in. Japonię, i spadające, m.in. Chiny, któremu to parkietowi nie pomogła nawet obniżka stóp procentowych przez Ludowy Bank Chin. Najbliższy tydzień nie obfituje w dane gospodarcze. Najważniejszy dla nas będzie czwartek, kiedy poznamy dane o wzroście sprzedaży detalicznej w Stanach Zjednoczonych, jako że dwa ostatnie odczyty wskazały wartości ujemne. W tym tygodniu poznaliśmy wartość wskaźnika PMI dla polskiego przemysłu.
Choć uległa ona pogorszeniu względem zeszłego odczytu o 0,1 punktu procentowego, to jednak sam odczyt na poziomie 55,1 punktu przebił prognozy w górę. Wciąż za dobrą sytuację odpowiada wzrost produkcji i zamówień, a przede wszystkim niemal rekordowy wzrost zatrudnienia. W środę konferencję miała Rada Polityki Pieniężnej, która ogłosiła podjęcie decyzji o obcięciu wszystkich stóp procentowych aż o 50 punktów bazowych, co obniżyło stopę referencyjną do poziomu 1,5%. Tym samym Narodowy Bank Polski dołączył do grona ponad 20 banków centralnych, które rozluźniły w tym roku politykę monetarną. Jednocześnie Marek Belka stwierdził, że nie widzi żadnych czynników, które mogłyby spowodować dalsze obniżki, co oznacza, że jest to prawdopodobnie koniec cyklu cięć. Warszawskim inwestorom dała się we znaki w tym tygodniu strefa oporu, która zbiła indeks WIG20 w ciągu pierwszych dwóch dni o 2% w dół. Później kontrolę przejęli kupujący i chociaż kurs indeksu znajduje się niżej niż tydzień temu, to jednak scenariusz pozostaje ten sam, a więc atak na 2385 punktów i linię trendu oraz obrona tego poziomu. Ja sobie zdaję sprawę, że mogę się powtarzać i co tydzień słyszycie to samo, ale pamiętajcie, że nasz indeks znajduje się w trwającej już bardzo długo konsolidacji, także trudno jest tutaj za każdym razem znaleźć inny scenariusz. Niemniej, tak jak mówię, cały czas czekamy na przebicie tego czerwonego oporu. Moim zdaniem głębsze spadki poniżej poziomu 2200 punktów są raczej mało prawdopodobne, ale oczywiście niewykluczone. Przechodzimy już teraz do naszych spółek. Na początek Budimex. Leszek zaproponował przeanalizowanie ceny pod kątem wystąpienia korekty. Jak na razie sygnałów, żeby taka korekta wystąpiła, za bardzo nie ma. Cztery ostatnie sesje były co prawda spadkowe, ale jak widać inwestorzy najczęściej wyciągali cenę z sesyjnych minimów. Inna sprawa to fakt, że nie licząc tej konsolidacji nie mieliśmy odreagowania w czasie ponad 20% ruchu w górę, więc kupno w tym momencie także nie byłoby najlepszym pomysłem. Tym bardziej, że cena akcji dociera właśnie do poziomu szczytu sprzed 2008 roku. Niezależnie od tego, gdzie taka korekta by się zaczęła, możemy z mniejszą lub większą pewnością stwierdzić, gdzie się zakończy. Pierwszym takim poziomem jest wysokość tej krótkiej konsolidacji, chociaż to jest jedynie 5% dzisiejszej ceny i 1/3 ostatnich wzrostów, więc niewiele, choć całkiem przyzwoicie jak na spółkę w silnym trendzie wzrostowym. Gdyby ten poziom został jednak przebity w dół, to kolejnym poziomem będzie dopiero wybita w styczniu strefa oporu, która jest teraz dla ceny wsparciem i tutaj już korekta wyniosłaby ponad 15%, a więc bardzo dużo. Ważne pytanie tutaj to to, czy cena zareaguje na ten szczyt z okolic kwietnia 2014 roku. Moim zdaniem raczej nie.
Z tego samego powodu my ignorowaliśmy go w analizach z zeszłego roku, wyrysowując formację flagi, która zresztą, jak widzicie, zadziałała bardzo skutecznie. Dlaczego go ignorowaliśmy? Ponieważ powstał nie z przyczyn technicznych, a dlatego, że Budimex postanowił wypłacić bardzo dużą dywidendę. To w tym roku też może zaburzać nam analizę techniczną, dlatego że z tego, co się do tej pory dowiedzieliśmy, rok 2014 był dla spółki jeszcze lepszy niż poprzedni, a zarząd jest gotowy wypłacić w dywidendzie nawet 100% zysku. Raport roczny opublikowany zostanie w poniedziałek 16 marca, więc mamy jeszcze cały tydzień na obserwację ceny, a na pewno do tej spółki wrócimy w kolejnym wideo. Teraz MCI Management. Ta firma rośnie bardzo dynamicznie od 2 tygodni. Wzrosty te nastąpiły po przebiciu poziomu oporu, z którym cena walczyła od końca 2013 roku, który staje się teraz dla ceny wsparciem. Obecnie docieramy do górnej granicy kanału cenowego, który teraz prawdopodobnie będziemy respektować, więc musimy bardzo uważać. No i pytanie, jak teraz zachowa się cena? Tak dynamiczny wzrost jest oczywiście nie do utrzymania, więc oczekujemy teraz co najmniej spowolnienia, a moim zdaniem odreagowania naturalnie w stronę dolnego ograniczenia kanału. To oczywiście nie powinien być pionowy zjazd w dół, raczej chwilę konsolidacji i powolne zejście w okolice tego wsparcia i linii trendu. Nie ma tu niestety żadnych innych poziomów, na których cena mogłaby się zatrzymać, także to jest według mnie najbardziej prawdopodobny scenariusz. Pamiętajcie jednak, że teraz cały czas znajdujemy się w trakcie tego ruchu w górę. On być może jeszcze nie został zakończony, ale jeżeli tak, to sceną powinno stać się dokładnie to, co zaproponowałem. Do niej również wrócimy za tydzień, żeby sprawdzić, czy sytuacja się jakoś wyklarowała. Drugą ze spółek, którą zaproponował Tomasz, było Seco. Tak ta firma wygląda w długim terminie, no i jak widać na tym wsparciu znalazł się na akcję popyt. To jest wykres całej historii tej spółki na giełdzie, więc nie jest zbyt atrakcyjnie, bo to bardzo szeroka konsolidacja, ale teraz znajdujemy się na jej dolnych ograniczeniach, więc możemy liczyć na to, że cena kierować się będzie w górę. Niestety nie spadliśmy wcześniej w okolice najniższej strefy wsparcia, więc jest ryzyko, że jeszcze tego spróbujemy, ale mówię to nie po to, żeby rezygnować z tej firmy, a po prostu się dobrze zabezpieczyć. Zbliżamy się teraz do silniejszego poziomu oporu i myślę, że to jego przebicie lub nie zadecyduje, czy ruszymy ostatecznie w górę. Jeżeli to się uda, to powinniśmy za jakiś czas atakować poziom 35 zł i wyżej, a jeżeli nie, to znaczy odbijemy się od tego poziomu w dół i spadniemy poniżej 23, to jest ryzyko, że przebijemy też wsparcie na 20 zł i pójdziemy jeszcze niżej. Na koniec jeszcze spółka z zeszłego tygodnia, Graal.
Tu mówiłem, że uważamy, bo cena dociera do poziomu oporu, no i jak widać, inwestorzy bardzo dynamicznie tutaj reagowali. Ostatecznie w piątek cena wybiła bardzo mocno do góry, wzrosty tego dnia przekroczyły 4% i jak widać, w najbliższym tygodniu powinniśmy kontynuować wzrosty. Jeżeli to by się nie udało, a cena spadłaby jeszcze raz w okolice 18 zł, to wtedy znowu musimy zwiększyć czujność, bo będzie to świadczyło o dużej sile kupujących. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do wypisywania swoich propozycji w mailach i komentarzach. Jeżeli mielibyście propozycje na inne instrumenty, na przykład indeksy albo surowce, to też dajcie znać. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.